Zapowiedziana przez premiera Mateusza Morawieckiego możliwość otwarcia dla publiczności muzeów, galerii sztuki, bibliotek, księgarni i archiwów ucieszyła wszystkich tęskniących za bezpośrednim kontaktem ze sztuką. Chociaż teoretycznie wspomniane placówki mogłyby być otwarte już od 4 maja, radość miłośników sztuki jest przedwczesna.
Moje służby, gdy się o tym dowiedziały w ubiegłym tygodniu w czwartek, no oczywiście podjęły natychmiast działania w kontaktach z Sanepidem, jak to powinno wyglądać. No ale niestety Sanepid sam był zaskoczony, że coś takiego jest wprowadzane ad hoc, że nie ma jednoznacznych w tym zakresie przygotowanych procedur ani jednoznacznych opinii i wymaga to na pewno z naszej strony we współpracy z Sanepidem oceny obecnej sytuacji, wyciągnięcia stosownych wniosków, przygotowania procedur i przygotowania się do otwarcia.
Entuzjaści sztuk plastycznych będą mogli przekroczyć progi Biura Wystaw Artystycznych być może 19 maja. Sala główna może pomieścić jednocześnie nie więcej niż 24 osoby. Trzeba się też liczyć z innymi ograniczeniami.
Przez najbliższy czas, jeśli będziemy zmieniać wystawy i będziemy proponować nowe ekspozycje, no to będą się one odbywać, te zmiany bez publiczności, czyli nie będziemy organizować wernisaży.
Więcej swobody będą mieli z pewnością ci, którzy zdecydują się na odwiedzenie olsztyneckiego skansenu. Trzeba jednak wiedzieć, że w pierwszym etapie znoszenia ograniczeń turyści będą mogli jedynie zwiedzać obiekty z zewnątrz.
Na razie nie przewidujemy przyjmowania grup i oczywiście przyjęcie turystów do muzeum musi być poprzedzone opracowaniem przez nas i zatwierdzeniem przez służby sanitarno-epidemiologiczne odpowiednich procedur.
Chociaż poluzowanie obostrzeń w części tylko dotyczy Miejskiego Ośrodka Kultury, naszkicowany jest już plan udostępniania przestrzeni ekspozycyjnej dla odbiorców.
16 maja otwieramy tartak ze stałą ekspozycją wystawienniczą związaną z historią regionu i Olsztyna. Natomiast 22 maja odbędzie się już prezentacja prac związanych z Polską Przydrożną Piotra Mareckiego. Będzie to duża ekspozycja dotycząca wszystkiego to, co znajduje się na obrzeżach, na marginesach. Będzie to odkrywanie takiej Polski B, C i D. Natomiast 5 czerwca uruchamiamy już, mam nadzieję, że z pełną parą, aczkolwiek powtórzę i będziemy to zawsze powtarzać, w reżimie sanitarnym Galerię Dobro i będzie to wernisaż Cypriana Polaczka.
Dyrektorzy instytucji kulturalnych ostrożnie podają terminy otwarcia placówek ze względu na zachowanie odpowiedniego reżimu sanitarnego ważnego dla zwiedzających. Dyrekcja Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie boryka się jednak nie tylko z tym problemem.
My jesteśmy muzeum, które ma najcenniejsze zbiory w województwie warmińsko-mazurskim. I też tak się składa, że te najcenniejsze zbiory oczywiście eksponujemy na salach ekspozycyjnych. A jest potężny problem, co Nakazuje się nam w miarę regularne odkażanie pomieszczeń, a ja w zasadzie ze względów konserwatorskich tego nie mogę robić.
Również zapaleni czytelnicy muszą jeszcze uzbroić się w cierpliwość. Czytelnie będą udostępniane publiczności w czwartym etapie odmrażania gospodarki, wypożyczalnie być może już od przyszłego tygodnia. Trzeba się jednak liczyć z pewnymi utrudnieniami.
Biblioteka Narodowa w ogóle idzie dalej, bo rekomenduje, żeby biblioteka jakby otwierała się dla czytelników po uprzednim telefonicznym umówieniu się. Co tutaj akurat wydaje mi się niekoniecznie sprawdzi się, więc my wychodzimy z takiego założenia, że po prostu tyle, ile jest miejsc do obsługi czytelników, a mamy ich zazwyczaj dwa takie miejsca, gdzie możemy udostępniać zbiory, ale niestety też jest taka rekomendacja, że tylko w jednym miejscu można książki wypożyczać, te, które przeszły kwarantannę bądź nie były wypożyczane do tej pory, a w drugim miejscu, tak zwanym brudnym, tak to zostało określona taka droga brudna książki, mają być książki odbierane i następnie właśnie przekazywane do pomieszczenia, gdzie odbędzie się 14-dniowa kwarantanna.
Okazuje się bowiem, że słowo to odmieniane obecnie przez wszystkie przypadki odnosi się nie tylko do chorych zakażonych koronawirusem.
Na papierze wirus jest aktywny, czy może być aktywny kilka godzin, więc wydawałoby się, że przez noc wystarczy. Ale na plastiku już nie, a część książek jest okładana w foliowane okładki plastikowe, więc tam ten wirus kilka dni, do 7, 8. Biblioteka Narodowa rekomenduje 10 do 14. Ministerstwo Rozwoju też mówi o 14 dniach wyraźnie. Więc na 2 tygodnie te książki będą przenoszone do magazynu, na oddzielne półki, na oddzielne regały, w oddzielnych pojemnikach opisanych datą i po 2 tygodniach partiami będą wracały do wypożyczenia.
Okazuje się ponadto, że znalezienie odpowiednio dużego pomieszczenia na książki na kwarantannie to nie wszystko.
Ministerstwo Rozwoju przewiduje w rekomendacji, że powinniśmy wydzielić pomieszczenie, które w razie zaistniałej sytuacji, że będzie podejrzenie osoby chorej na koronawirusa, to musimy tą osobę przetrzymać w pomieszczeniu zamkniętym, do którego nikt nie ma dostępu. No to jest takie obostrzenie dosyć daleko idące, bo tak jak mówię, nie wszystkie biblioteki są na tyle duże i na tyle mają dużo pomieszczeń wolnych, takich, z których się nie korzysta, że można je zarezerwować na tego typu sytuacje.
Jak widać, daleko idących obostrzeń jest dużo i chociaż to cieszy, bo bezpieczeństwo sanitarne to priorytet, wiele wskazuje na to, że organizacja luzowania obostrzeń jest niedostrojona do aktualnych możliwości instytucji kultury.